Niemcy finansują przerzut nielegalnych migrantów do Włoch. Do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku prywatne ratownictwo morskie będzie otrzymywać z niemieckiego budżetu dwa miliony euro rocznie. Eksperci wskazują na obłudę Niemiec, które naciskają na jak najszybsze zabranie z ich kraju migrantów w ramach mechanizmu przymusowej relokacji.
Do wybrzeży południowej Europy przybijają kolejne łodzie z migrantami. Tylko w tym roku do Włoch przypłynęło ponad sto trzydzieści tysięcy osób. Unia Europejska z Niemcami na czele przekonuje, że w niektórych krajach migrantów jest za dużo i należy ich przymusowo rozlokować po całej wspólnocie. Z drugiej strony Niemcy finansują organizacje, które pomagają migrantom dotrzeć do Włoch. Jak podaje niemiecki dziennik Die Welt, proceder będzie kontynuowany. W ubiegłym roku Bundestag podjął uchwałę o przekazywaniu prywatnemu ratownictwu morskiemu dwóch milionów euro rocznie.
Promocja ratownictwa morskiego za zgodą Bundestagu planowana jest również na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące dwudziestego szóstego.
Jeszcze niedawno niemieckie media obawiały się, że rząd nie będzie przekazywał środków organizacjom przerzutowym, ale tamtejsze M S Z uspokoiło dziennikarzy. Środki będą dalej płynąć. Sytuacja jest niewygodna dla kanclerza Olafa Scholza. Ten zapewnia, że nie zabiegał o finansowanie organizacji.
Ja nie złożyłem wniosku ani rząd, który reprezentuję.
Sytuacja z finansowaniem organizacji przewożących przez morze nielegalnych migrantów bulwersuje premier Włoch Giorgia Meloni. W liście do kanclerza Niemiec pisze o działaniu za plecami włoskiego rządu. Premier Meloni apeluje o to, o czym od dawna mówi Polska. Zamknięcie granic dla nielegalnych migrantów i pomoc im w ich ojczystych krajach.
Costruire una partnership completamente diversa con i paesi africani.
Musimy zbudować zupełnie inne partnerstwo z krajami afrykańskimi, aby pomóc Afryce żyć z tego, co ma, ponieważ jest to niezwykle bogaty kontynent.
Vuol dire parliamo di come si aiuta l'Africa a vivere di ciò che ha, perché parliamo di un continente estremamente ricco che detiene il sessanta per cento dei
Włochy przez lata przyjmowały kolejnych migrantów w imię europejskiej solidarności promowanej przez Niemcy. Dziś wspieranie napływu migrantów ma zniszczyć włoski rząd, zauważa profesor Marcin Szewczak.
Do zmiany rządu we Włoszech, aby nie był to rząd pani premier Meloni, rząd, który jest przeciwny dla Europejskiej Partii Ludowej, a więc jednocześnie powodowałby na pewno perturbacje w tej próbie tworzenia superpaństwa i zmiany traktatów.
Niemcy de facto finansują działania przestępcze, podkreśla minister kultury Piotr Gliński.
Są handlarze, handlarze ludźmi, handlarze nieszczęściem, nieszczęściem ludzkim. No tak, no to jest bulwersujące, to jest w ogóle skandaliczne.
Minister przypomina, że kryzys migracyjny zapoczątkowały Niemcy, gdyż to ówczesna kanclerz tego kraju Angela Merkel zaprosiła do Unii migrantów. Działania niemieckich władz osłabią Europę i rozszerzą problemy Europy Zachodniej, zaznacza wiceminister spraw zagranicznych Arkadiusz Mularczyk. Nielegalna migracja cieszy Rosję.
Będzie generowała gigantyczne problemy społeczne, medyczne, dotyczące bezpieczeństwa również tych krajów, bo przecież my do końca nie wiemy, kim są ci ludzie. Tam wszystko po to, żeby Rosja mogła odwrócić uwagę od sytuacji na Ukrainie.
Zamieszanie z migrantami pomogłoby Niemcom odbudować gospodarkę, zaznacza doktor Radosław Tyślewicz.
Grają na pewien chaos w Europie, chaos, który ma spowodować, że e, znowu e, odbudują tą swoją rolę e, jakiegoś hegemona europejskiego.
Przymusowej relokacji stanowczo sprzeciwia się rząd Prawa i Sprawiedliwości. Na piątkowym szczycie Rady Europejskiej premier Mateusz Morawiecki postawił weto.
Polska nie zgadza się na to, aby ktoś inny meblował nasz dom. Dla nas granica jest tak naprawdę naszą świętością.
Okazją do sprzeciwu wobec przymusowej relokacji migrantów będzie niedzielne referendum. Swój głos będzie można oddać w godzinach od siódmej do dwudziestej pierwszej.